Myślę obecnie, że EFFIE jest najważniejszym konkursem i jest najważniejszym konkursem właśnie dla marketerów. Agencje w tym tylko pomagają, natomiast to C M O w chwili obecnej musi udowodnić swoją nową pozycję na rynku, musi udowodnić swój wpływ na biznes, musi to umieć mierzyć i w momencie, kiedy C E O zobaczy, że te działania to nie są wydatki, tylko to są inwestycje, zupełnie inaczej będzie patrzył na rolę takiego C M O w organizacji. S A R dba o to, żeby jurorami w konkursie EFFIE były te osoby, które najmocniej oddziałują na, e, rynek reklamowy w Polsce. Fantastyczne doświadczenie, możliwość zebrania poglądów, e, opinii różnych osób, zetknięcia się z różnymi punktami widzenia. Samo zdobywanie EFFIE nie jest celem, natomiast jest pewnego rodzaju papierkiem lakmusowym, które pokazuje, czy kampanie i rozwiązania, które dostarczamy klientom, są właśnie takie, jakie chcemy, żeby były. A chcemy, żeby były efektywne, chcemy, żeby budowały biznes klienta, chcemy, żeby budowały marketerów i pozycję marketerów w oczach C E O. To było w dwa tysiące piątym roku, w momencie, kiedy tworzyliśmy kampanię dla Jacobsa i zarekomendowaliśmy klientowi stworzenie dymiących filiżanek po raz pierwszy na rynku polskim. E, fantastyczne doświadczenie, e, relacja z klientem, przekonywanie, argumentacja. Okazało się, że ta kampania była bardzo dużym sukcesem. Przełożyło się to na wzrosty biznesowe, a później jeszcze to fantastyczne uczucie wyjścia razem z klientem na scenę i odbieranie brązowej statuetki. Mega, mega temat.